Ciekawe, czy pójdę do tej szkoły, czy nie. Pójdę, czy nie. Cześć. Ja tu nic nie gadam. Nie no, pytałam siebie, czy pójdę do szkoły. No bo wiecie, koronawirus, rok 2022, 2019, 2020. Mały problem ze szkołą, z liceum, z przedszkolami. Dzisiaj będzie chyba taki temat, opowiadam, co robiłam, co będę robić, czy pójdę do szkoły. Co będę, czyli temat szkoła. Pewnie tak się będzie też film nazywał. Więc po pierwsze zadałam sobie teraz pytanie, czy pójdę do szkoły, czy nadal będą lekcje online. Online to znaczy, że przez kamerkę z panią. Też może być takie prawdopodobieństwo, że raz będzie no, lekcja online, czyli przez kamerkę, to będę mówić kamerka. Kamerka, idę do szkoły. Kamerka, idę do szkoły. Kamerka, idę do szkoły. Więc będzie trudno trochę, bo możliwość, że będę chodzić tylko do szkoły, albo będę miała tylko lekcję online. A jak będę chodzić do szkoły, to będę miała przyłbicę, czyli taką jakby maseczkę plastikową, tak jakby. No bo tu się zakłada i tu masz plastyk i możesz normalnie oddychać, a nie przez maseczkę. Wiem, one duszą. No nie duszą, tylko strasznie ci jest tutaj ciepło. Jak tak macie, zostawcie łapkę w górę. A co ja jem w szkole? Rodzice mi robią kanapeczki pychota, a tata mi robi picie. I nawet jest spoko. Tylko teraz będzie mały problem, bo będzie trzeba to robić szybko, jak będę musiała chodzić do szkoły. I no, chyba na jednym filmie widzieliście, na tym moim pierwszym, że jest tam moja siostra młodsza oraz brat. Ale jak nie widzieliście, to chodźcie na mój kanał i na samym dole, czyli pierwszy film, to są jak zrobić ciastka kruche, ale to mi nie wyszło, więc może jeszcze kiedyś wam to zrobię, ale już sama. To co jeszcze? Jakie mam lekcje w szkole? No to edukacja muzyczna, matematyczna, polonistyczna, informatyka, czyli pracuję na komputerze, Co jeszcze? Angielski. Spoko angielski, bo uczę się nowych słów. Religia. Religia dla mnie jest trochę niezbyt fajna, bo tam trzeba ino gadać, podnosić ręki. Religia mnie tak nie rusza. WF. Najbardziej chyba aktywna lekcja. Oraz mam jeszcze te. Poczekajcie, bo mam tutaj dziennik. O, sobie zobaczę, co ja mam. Plan lekcji i mam gimnastykę korekcyjną. Czyli bo mam krzywy kręgosłup i tutaj nogi. Nogi najgorzej, bo jak będę chciał chodzić na obcasach, to wiecie, niezbyt. I chyba będzie na to tyle, bo długi nawet dzisiaj filmik. Może jeszcze kiedyś nagram taki film. A jeżeli chcecie takie filmy, zostawiajcie łapki, subskrypcje mają być czerwone albo szare, nie wiem, oraz dzwoneczki żółte jak słoneczko. Pa!